Tu w tych krzakach to był dom. Nie widać tego, nie? Tu taki dźwięk był. Za łebka to ja tam wchodziłem. Do tej piwnicy, bo to normalnie piwnica jest. Oby to był jakiś guzik albo coś. Jest, w końcu. To jest to właśnie. I płaskie to będzie. Trzecia minuta na polu hindenburgowym, przy starym gospodarstwie, przy starej gruszy. Prawdopodobnie jakiś tam, pamięta jeszcze wojnę ta grusza. I ktoś mi tam ostatnio doradził, mówi, zmień sobie może nawet reaktywność na 4. Ja chodzę nawet nieraz na 4 w śmietniku. Bo to już jest taka chyba piątka to jest już górna granica. I mówię, kurde, a może tutaj w tym śmietniku spróbować z taką dużą reaktywnością? I zobaczcie, pierwszy efekt. <laughs> Jest moniak. Tutaj. Zielony. Zielony fenol. Cesarstwo, ale fajnie. Powiem wam, ten wykrywacz jest taki stabilny, ale zobaczcie jaki stan. Ten wykrywacz jest taki stabilny na tej reaktywności. Każdy pojedynczy ten łapie jakiś tam kolorek, drucik. Trochę obgryziony, no ale jest. Mamy pierwszą monetę. Fenola dawno nie było w ogóle. Były po dwa fenole, były inne tam. A fenola jednego z cesarstwa dawno nie było, także robimy może to srebro jeszcze Hindenburg. Sprawdzę tam, czy będzie może jakiś dzisiaj akurat. Tam był ten fenol. Zobaczcie, dwa kroki. Zrobiłem, mam bardzo fajny sygnał. Fenolowaty. Tu w tych krzakach to był dom. Nie widać tego, nie? Taki jakby podwójnie czasem łapie coś. Spróbujemy może akurat. Najlepiej przy domach, wiecie, po niemieckich to były najlepsze tematy. Sprawdzamy. Sprawdzamy. Ale nie tym razem. Nie tym razem. Dobra. Popatrzcie, zrobiłem parę kroków. Tym razem tu mam piękny sygnał. Ale ta reaktywność, powiem wam, robi robotę jednak, naprawdę. Ja tu wychodziłem wtedy z trójką. Chodziłem wiele lat normalnie z innymi wykrywaczami. Ale tu Deus to na śmietniki jest idealna maszyna, polecam.
Patrzcie. Moniak czy nie moniak? Nie. Kurde, to Talarus Hubertus. Chyba. Albo i nie, jakaś nakrętka taka jakby. Chociaż nie. No nie wiem, czy to był Talarus Hubertus. Czy taka nakręteczka. Raczej chyba była spłonka. Dobra. Fajny był sygnał, ale niestety to nie moneta i teraz nie będę już każdej takiej kopał na żywo, tylko po prostu spróbujemy normalnie, tak jak zawsze, kopnąć. Do następnego dołka. Dobra, zbadałem strefę Hindenburgów, nie ma nic, ale będzie orka za parę dni, bo wujek był... Widzicie, wujek mnie odwiedza na polu. Mówi, że jakaś kobieta z jakimś panem tu byli 2 dni temu. Ja mówię, szukać? Nie, mówi, tak coś oglądali. Także widzi na tym polu, no i przychodzi zagadać nawet, nie? No, także takiego mam wujka, on pilnuje tutaj swoich pól. Dobra, nie będę już o tym gadał, bo ja mam tutaj coś okrągłego. Tutaj o. Słuchajcie, to będzie moniak chyba. Strasznie ten zjedzony. PRL. Grosz chyba. Ale strasznie dostał od życia. No jeżeli to jest grosz, to pewnie 4,9, bo inaczej być nie może. Panie Antoni, ma pan takie szczęście. 4,9 praktycznie na każdym wypadzie. No rzadko kiedy się zdarzy, że mnie znalazł. No tu nie widzę, nie? Ale jak jest to jeden grosz, to na pewno 4,9. Także do następnego dołka. Tu taki dźwięk był. Ojej, straszny. Straszny w uszach dźwięk był, ale mamy kawałek klamerki. Niestety tylko kawałek. O, zobaczcie, jakaś ładniutka była. No i żeby była różnorodność, to pokażę, bo takie połamanie, że to praktycznie śmieć, nie? Ale jest. Jest piękna pogoda, ale powiem wam, że jest zimno. Jest bardzo zimno. Jakieś 2, 4 stopnie, 4,5 może góra. A w cieniu to nie mówię. Wracam na tą Hindenburgową trasę. Powiem wam, że przy tej drodze i na ruiny idę, bo pole nie ma nic do zaoferowania. Nie ma tam nic, chodzę tak długo i nic. Aż tu nagle pyk. Tu coś zadźwięczało. Nie, ale to zwykły ten jest, ja pierdzielę. Od namiotu. <laughs> Ja pierdzielę, od płachty albo od namiotu taki ten zaczep, ten takie kółko to. <laughs> Dobra, idę dalej. Tu jest to, co koło domu niemieckiego powinno być. Guzik arsenowy, powiem wam, niestety. I tu był chyba ten ładny z koniem. Niestety, tak jak widzicie, można powiedzieć ćwiartka.
Mogła być przynajmniej połówka. No ale niestety. A teraz to już wiem, że to ja byłem sprawcą chyba. Kolejny kawałek tego guzika. Nie wiem, czy reszta tu jest. A może nie ja. Dobra. Dzwon w kościele bije, więc 12, powiem wam. A u mnie, no nie medalik, ale... No i to ja rozumiem. Jest moneta! <laughs> A jakaż to moneta? Weimarski fenol. Po kłosach widać. I po tym, co tu widać. Jedna do normy brakuje, ale w koło nic nie ma. Dosłownie, powiem wam, same badziewie, druciki. Bardzo słabo, ale już wiedziałem, że tak będzie. No i powiem wam, że to jest jedyne chyba z pól, jedno z ostatnich, które zostało. Później się będziemy martwić, gdzie leść. Na razie sobie tu pochodzę dzisiaj. Jestem przy starych ruinach domu. Tu już widać mur. Zawias. Takie coś wykopałem. A tam mnie ciekawi, jak to się zapadło.
Śmieci, powiem wam, że tam za mało, za łebka to ja tam wchodziłem. Do tej piwnicy, bo to normalnie piwnica jest. Z dwoma wyjściami, tam wory ze śmieciami widzę ktoś wywalił. Tu się chyba był komin. I to drzewo wypało tam, powiem wam. O, zobaczcie. Się pozawalało. Ale dobra, bo teraz jest jakaś krągłość. I tylko po to kamerę włączyłem. I wracam w to miejsce, gdzie ta krągłość jest. Tutaj. Ją położyłem, patrzcie. Oby to był jakiś guzik albo coś. Aha, to będzie trybik od zegarka. <laughs> Chyba nie będzie mi dane dzisiaj do normy dojść. Nie mówiąc już o jakichś innych rzeczach, ale powiem wam, że nie tracę nadziei, bo mam jeszcze trochę czasu. I proszę was, jestem znowu na polu. O, pole, ja i to chyba pokrętło od czegoś, od zegarka. Może nawet zdobione jakoś tam. No, powiem wam, dzisiaj nie znajdę chyba tej normy. Powoli nadzieja nawet umiera. <laughs> No ja pierdzielę, takie pole, żeby 4 monet nie było. Dobra, jeszcze chwilę powiem wam, rundę po polu zrobię tym razem i kończę chyba. Ale mnie zrobiło w konia! No ale powiem wam, że wujek tych właśnie nie lubi. To się wbija w opony. Zaraz gdzieś, kurczę, pójdzie pod drzewo. Jest, w końcu! Ja pierdzielę, ale ja to wychodziłem. Teraz już nie będzie falstartu. Tutaj kółeczko leży. Fenol na pewno. O, jeszcze spadł. No kurde, co jest? <laughs> Patrzcie, jak spadł. Że go nie widać. Kurde, jak on się przysypał. Mamy. Mamy fenola. Co tu będzie? Czekajcie. Cesarstwo? Jasne, jest. Wszystko widzę. Jest norma tym sposobem. <laughs> Powiem wam, ja pierdzielę, ale to dzisiaj idzie. Idzie bardzo ciężko. Ale jest norma, jest tam parę rzeczy. Jeszcze wpadła mi taka... Przepraszam, ale jestem pociągający dzisiaj już znowu. Taki kluczyk mi wpadł jeszcze do tego. Do zegarka, wiecie, taki malutki. Nie nagrywałem. Idę jeszcze może z pół godziny pochodzę, jak coś wyjdzie, to pokażę i będziemy kończyć, nie? A może się worek rozwiązał na koniec? Taki sobie ten dźwięk, ale jest.
Nie, nie rozwiązał się worek wcale. Śmieć! Z każdej strony taki sam dźwięk. 87. Nie wiem, co to będzie, ale raczej nie polmos. A może być to moneta albo pierścień wiodący. Albo się mylę. Tutaj? Słuchajcie, jest coś okrągłe. Uwaga, uwaga, uwaga. Co to? A, chyba kolejny grosik, zobaczcie. Ale on walił pięknie. Ja pierdzielę, nie spodziewałem się, że to będzie PRL-ium kolejne. Patrzcie, i taki sam podjechany jak tamten, że nie widać z jednej strony. Tutaj widać. Pan Antoni czuwa nade mną, żebym znalazł zawsze dla niego monety. Co najmniej dwie albo jedną przynajmniej. <laughs> A, dobra, lecę do następnego dołka. Niezłe słońce dzisiaj jest, a tu jest, zobaczcie, krągłość, tylko że to jest chyba ogryzek taki już. O, ale była moneta na 100%. I jest jedynka. I co ja wam powiem? Może to już zauważyliście, bo ja dopiero tak sobie szedłem, tam snułem jakieś sobie przemyślenia i tak mówię, co ja dzisiaj znalazłem tak w głowie, co ja dzisiaj znalazłem. I tak cofnąłem się do początku i mówię, kurczę, przecież ja same jedynki dzisiaj znalazłem. No same jedynki od tych PRL-i po te fenole i nawet po tego ostatniego ogryzka to jest też jedynka. Nominały jeden fenoli i PRL-i. No ja pierdzielę, jaki dzień dziwny. Same jedynki, w ogóle mało czego cokolwiek. Ani ogryzka guzika nawet, nie licząc tego arseniaka połamanego. Także mam jeszcze tam jakieś 100 metrów, idę tam i kończę. Może coś padnie jeszcze po drodze. Dobra, kończę tutaj, gdzie zaczynałem dzisiejszy wypad i kończę, powiem wam, krągłością. <laughs> Zobaczcie. Nie będzie to jedynka, bo jest za duża. O, patrzcie, cyk. Badamy, co to jest. To jest to właśnie. Oto. I to będzie jakiś chyba pruski fenol. Bo jest za cienki jak na dwójkę tą z cesarstwa. Na razie nic tu nie widzę. Szkoda, powiem wam, bo z tej strony jedynie cokolwiek troszeczkę widać. Cokolwiek, nie wiem co to jest, okrągłe takie na środku. Natomiast z tej strony nie widać nic. Chyba że to tak miało być, o.
O. Ale czy to nie jest też jedynka? Jeden krajcar? <laughs> Same jedynki by były. No tak widzę jakby jedynkę. To jakiś krajcar będzie chyba, nie fenol. Ale pewnie już tego nie będzie widać po domyciu. No, można powiedzieć, byłby fan dnia, gdyby tak zajechany nie był. Bo dzisiaj było to, co było. Powiem wam, no taki troszeczkę, powiem wam, ciężkawy wypad, bo chodzę długo, wpadają same kółeczka, krągłości. Nie ma jakiejś takiej różnorodności. Jeden ten guzik połamany i nawet byle jakiego guzika, oprócz takiego plastikowego, co tam na podsumowaniu zobaczycie, to byle jakiego guzika nawet innego nie znalazłem. Nawet kawałka żołnierzyk, no słabo było z różnorodnością, dlatego powiem wam, że nie wiem, czy z tego będzie jeden film. Aczkolwiek tych monet kilka było, nie? Także przy tym moim całym ględzeniu może się tego materiału na jakiś krótszy film tam nazbiera, nie? Także tyle. Nie będę już tego przedłużał. Wszystkim, którzy dobrnęli do tego momentu, mam nadzieję, że wam się podobało, mimo że takie właśnie było to, co było. Wiecie, ja tam sobie pochodziłem, bo to nie o to chodzi, żeby tam za każdym razem jakiś super test znajdować. Złota, srebra. Pozdrawiam was gorąco i zapraszam oczywiście do następnego filmu.